Why do you come?
Sol, Mitch, oni naprawdę traktują cię jak rodzinę. Może powinnaś dać im szansę.
To wszystko nie jest takie proste.
Jak to w rodzinie.
Nadlatują! Macie minutę!
Zwijamy się.
Ja też spadam. Dbaj o motocykl Skorpiona, jest twój.
Ej.
Gdzie jesteśmy?
W motelu, na zadupiu.
Na jakimś konkretnym zadupiu?
Nieważne. I tak się stąd sam nie wydostaniesz.
A po co tu jesteśmy?
Chcę pogadać o biochipie, który stworzyłeś dla Arasaki.
Dobra, wyjaśnijmy sobie jedno. Nie przysyła cię Yorinobu Arasaka.
Nie.
To znaczy, że masz dla mnie nową ofertę. Jeśli twój szef zapłaci więcej niż Kang Tao, możemy negocjować.
Nie zrozumieliśmy się. Nie ma żadnej oferty.
To czego chcesz?
Mam w głowie konstrukt Silverhanda. Zaczynam od tego świrować i wiem, że będzie już tylko gorzej, jeśli go nie usunę. Nie tak to reklamujecie na mieście. Więc słucham wyjaśnień.
Silverhand? Prototyp? Niemożliwe.
Nikt mnie tu nie przysłał. Mam problem, a ty mi pomożesz.
A co to ma wspólnego z biochipem?
Twój tech usiłuje mnie zabić, a jestem pewien, że nie tak go reklamujecie.
Skoro mam się bawić w dział skarg konsumenckich, muszę znać więcej szczegółów.
Mam w głowie konstrukt Johnny'ego Silverhanda i raczej mi to nie służy.
Silverhand? Prototyp? Niemożliwe. Skąd masz ten biochip?
Długa historia.
Jeśli dopadnie mnie Arasaka, jestem trupem. Ty podobno umierasz. Czyli w zasadzie nikomu się nie śpieszy. A mnie to naprawdę interesuje.
Ukradłem go Yorinobu Arasace na zlecenie kogoś, kto zostawił mnie potem na lodzie.
I zdecydowałeś, że najlepiej będzie trzymać towar we własnej głowie.
W sumie to nie był taki zły pomysł, bo dzięki temu, kiedy dostałem kulkę, konstrukt nie zrestartował.
Zawsze wiedziałem, że plan Yorinobu źle się skończy, ale nigdy nie wpadłbym na coś takiego. Unikatowy tech Arasaki chodzi sobie jak gdyby nigdy nic po ulicy.
Musisz usunąć biochip z mojego systemu.
To nie takie proste.
To ty go skonstruowałeś, tak czy nie? Więc w czym problem?
Jeśli mówisz prawdę, masz w głowie nową, eksperymentalną wersję biochipu.
Wiem, że nie da się go tak po prostu usunąć. Mój Reaper powiedział.
Pokazałeś biochip jakiemuś partaczowi z ulicy? Kto jeszcze o tym wie?
Szukałem pomocy. Myślisz, że pierwsze, co mi przyszło do głowy, to porwać A V-kę Kang Tao? Czym się różni wersja prototypowa? Zawiera jakiś inny typ engramu? Bardziej agresywny?
Świadomy?
To biochip jest wyjątkowy, nie engram Silverhanda. Poprzednia wersja służyła do kontaktowania się z zapisanymi engramami.
I była cholernie rzadka i cholernie droga, wiem.
Ta jest jeszcze rzadsza. Miała służyć do pełnej aktywacji engramu w nowym ciele. Kiedy opuszczałem Arasakę, projekt był wciąż w fazie testów.
Na ile wyceniacie nieśmiertelność, a? Kto mógłby sobie pozwolić na taki tech?
Ten model nie miał prawa ujrzeć światła dziennego. Prototyp powstał na polecenie Saburo Arasaki, który osobiście nadzorował cały projekt.
Czyli gdyby nie Yorinobu, nikt by się o tym nie dowiedział.
A gdyby nie ty, projekt nie okazałby się sukcesem. To jest prawdziwy przełom.
Jak dokładnie miała działać ta nowa wersja? Planowaliście, że co, że, że engram będzie wygryzać ludzi z ciała?
W trakcie testów zakładaliśmy, że ciało podczas zagnieżdżania konstruktu będzie już neuralnie obojętne.
Czyli martwe.
Tak. Dlatego to, co przytrafiło się tobie, jest tak interesujące.
Uuu, ja to mam szczęście. Teraz jestem najbardziej wyjątkowy ze wszystkich. To znaczy, że mi pomożesz?
O, proszę.
Najpierw muszę to zobaczyć.
Okej, twój tech działa, gratulacje. A teraz go usuń.
O, proszę.
Najpierw muszę to zobaczyć.
Zaraz, zaraz, moment. Dopiero się poznaliśmy.
A jak to sobie wyobrażałeś? Jeśli mam ci pomóc, muszę cię zbadać.
Okej.
Hmm. Niewiarygodne. To wygląda...
Nie wierzę, że ten typ ma nam pomóc.
O kurwa!
Co? Co jest?
Szkoda, że nie będę mógł zbadać tego dokładniej.
No.
Robi wrażenie, co?
Szkoda, że nie będę mógł zbadać tego dokładniej.
No, jeszcze tego brakowało, żebyś był jego królikiem doświadczalnym.
Mów, jak się tego pozbyć.
Przykro mi. Twoja sieć neuralna uległa całkowitej deterioracji. Nie może już działać samodzielnie. Jedyne, co mogę zrobić,
Aha, zaczyna się targować.
to dać ci namiary na dobrą klinikę w Szwecji, gdzie pomogą ci przejść bezboleśnie przez ostatni etap.
Czekaj, mówiłeś, że projekt jest w fazie testów. Więc skąd wiesz, jak to się skończy?
Bo przed chwilą widziałem, jak konstrukt przeżera ci mózg. On jest zaprogramowany, żeby za wszelką cenę zagnieździć się w nowym środowisku. A twój mózg nie jest w żaden sposób zaprogramowany, żeby umieć z tym walczyć.
Czyli co? Engram prędzej czy później wygra.
Tak, a z tego, co słyszałem o Silverhandzie, to rzecz dokładnie w jego stylu.
Wygląda na to, że wyrosłem na czarną legendę Arasaki.
Co dokładnie się ze mną dzieje?
Ty mi powiedz, jak to jest mieć dwie osobowości? Bo to nie jest tak, że słyszysz głosy. Ty jesteś jednocześnie sobą i Silverhandem.
Nie przyszedłem tu rozmawiać o filozofii.
To nie jest filozofia, tylko neurobiologia. Hipoteza została właśnie potwierdzona danymi doświadczalnymi. Zauważyłeś już, jak konstrukt wpływa na twój proces decyzyjny?
Daj.
Widzę go i mogę z nim rozmawiać.
To nie jest rozmowa, ale rozumiem, co masz na myśli. Zauważyłeś już, jak konstrukt wpływa na twój proces decyzyjny?
Daj już spokój.
Pod tym względem Johnny jest jednak tylko głosem w mojej głowie. Często ma inne zdanie, ale nie może mnie do niczego zmusić.
Potwierdzam, jesteś kurewsko uparty.
To nie będzie jak wygrana w debacie. Po prostu skala powoli zacznie się przesuwać.
Co masz na myśli?
Zaczniesz robić rzeczy, które kiedyś byłyby nie do pomyślenia. Przecież wiesz, kim on był. To fanatyk, terrorysta i samobójca.
A to skurwiel. No i kto ci teraz robi wodę z mózgu?
Dlatego myślę, że lepiej, żebyś już teraz pomyślał o klinicznej izolacji.
Johnny przynajmniej nigdy się tak nie zeszmacił jak ty.
Bronisz go, czy dopuszczasz do głosu? Proponował już, że przejmie twoje ciało. Tylko na chwilę?
Nie.
A zgodziłbyś się?
Johnny...
Żartowałem, ale uważaj, on cię zaraz przegada.
Dobra, dosyć tego. Czy ty teraz grasz na czas? Bo nie wiem, co próbujesz zrobić. Przekonać mnie, że na nic mi się nie przydasz? Bo w takim razie mogę ci po prostu strzelić w łeb.
No wreszcie.
Spróbuję ci pomóc, jeśli przejdziesz razem ze mną do Kang Tao.
Spróbuję to trochę za mało. To wszystko brzmi, jakbyś się chciał wkupić do Chińczyków. Moim kosztem.
Zdajesz sobie sprawę, ile są warte dane, które masz w głowie? Nawet jeśli nie dam rady ci pomóc, nie możemy ich stracić.
Kurwa, jaki debil. Właśnie sam przyznaję, że miałeś rację.
Zapomnij o Kang Tao. To co, masz jeszcze jakieś pomysły?
Jeśli myślisz, że ktokolwiek poza mną będzie w stanie ci pomóc, mogę ci przekazać schematy biochipu. To pełna dokumentacja projektu. Kang Tao oferowało za nie naprawdę dobrą cenę.
Masz je przy sobie?
Musi mieć, przecież bez nich jest gówno wart.
Wi?
Takemura? Co on tu robi?
Też ma do ciebie parę pytań. Jeśli będziesz współpracował, może nawet uratuję ci tyłek. Już prawie z nim skończyłem. Schematy relika.
Lepsze to niż nic, o ile znajdziemy kogoś, kto zrozumie cokolwiek z tego technobełkotu.
Co z nim potem zrobisz?
Jeszcze nie wiem.
Mówisz poważnie?
Znasz mnie. Bywam impulsywny.
Okej, jest twój. Zostawię was.
Mam nadzieję, że się dogadamy.
Tak byłoby dla ciebie najlepiej. Wi, zapamiętam to.
Strasznie tu gorąco. Napiłbym się czegoś.
Wi nie dał ci nawet szklanki wody? Co za nieludzkie metody. Ze mną od razu zobaczysz różnicę. Dostaniesz całe wiadro.
Nie trzeba.
Co jest grane? Kurwa! Usiądź do cholery!
To biochip?
Ciążę raczej wykluczam.
Heh, nie jest z tobą jeszcze aż tak źle.
Ja pierdolę. Pewnie, że biochip. Pierdolona Silverhandoza rozwija się w najlepsze.
Czyżbym słyszał ton pretensji w głosie?
Ja pierdolę. To ty, skurwysynu. Zabijasz mnie po trochu każdego dnia.
Po trochu to nie w moim stylu. Zabija cię chip Arasaki.
Ja pierdolę.
To było serce. Posiedź tu chwilę i odpocznij, bo się przekręcisz. A mamy coś do zrobienia.
Bla, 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 muszę rozpierdolić Arasakę. Bla, bla, oddawaj kontrolę nad ciałem, żałosny złodzieju.
Faktycznie zmieniasz się we mnie.
To niedobrze, bo jesteś manipulatorem, cynikiem i egoistą. Za każdym razem, kiedy otwierasz usta, musisz kogoś zgnoić.
Wiesz, że gdy jest taka potrzeba, to potrafimy się dogadać. Może czas zacząć ufać mi trochę bardziej.
Może masz rację.
Kłócimy się jak stare małżeństwo. Czas trochę odpuścić i zaufać sobie nawzajem.
Nie wiem, dokąd zmierzam. Kiedyś chciałem być najlepszy, przejść do legendy. Teraz staram się po prostu przeżyć.
Dopiero w obliczu śmierci widać, kto jakim jest człowiekiem. Dostałeś swoją szansę na zostanie kimś.
Johnny, jak mam ci zaufać? Przecież jesteś chujem. A przypomnieć ci dlaczego?
Nie nakręcajmy awantury. Nie jesteś sobą.
W głowie mi się nie mieści, w jaki sposób udało ci się zauroczyć tylu ludzi.
O, odpuść już.
Ech, nie wiem, co się ze mną dzieje.
Niedługo zapomnisz dawnego V.
Ech, gdy chcesz, to potrafisz być fajnym gościem. Ale zaraz potem przypominam sobie, że przecież zdetonowałeś ładunek nuklearny w środku miasta i nawet tego nie żałujesz.
Zależało mi tylko na zniszczeniu Mikoshi. Dlatego dałem czas Arasace na ewakuację budynku.
Wiedzieliście, że będą ofiary. Nie oszukuj się.
Przecież sam zabijasz. Problemem jest skala?
Problemem jest szaleniec w mojej głowie.
Szaleniec w głowie hipokryty.
Masz rację. Obaj jesteśmy siebie warci.
Różnimy się. Ja nie mam wyrzutów sumienia z powodu akcji Warasa Katawer.
Kogoś innego mógłbyś okłamać, ale ja myślę, że to nieprawda.
Co ty wiesz?
Nie czepiam się. Po prostu mówię, że jesteś nieobliczalny.
Tak samo jak ty. Pomyśl sobie, jaki byłeś kiedyś, a potem przypomnij sobie swoje ostatnie wyczyny. Widzisz już, w jakim kierunku zmierzasz?
Nie wiem, dokąd zmierzam. Kiedyś chciałem być najlepszy, przejść do legendy. Teraz staram się po prostu przeżyć.
Dopiero w obliczu śmierci widać, kto jakim jest człowiekiem. Dostałeś swoją szansę na zostanie kimś.
Gówno prawda. Ani cierpienia, ani śmierć nie uszlachetniają. Może. A jak to było, gdy ty umierałeś?
Stałem na szczycie świata i nie wierzyłem w porażkę. Aż do końca. Dopiero teraz zaczyna do mnie docierać, że nie żyję.
Miałeś pięćdziesiąt lat, żeby sobie to poukładać.
W Mikoshi po prostu spałem. Byłem nieświadomy i nie miałem poczucia upływającego czasu. Mogli zrobić ze mną cokolwiek. Pamiętam tylko zimno, ciemność i strach. A może to była twoja śmierć?
Po co Arasaka zbudowała Mikoshi?
Nie siedzę w głowie Saburo Arasaki.
Ha, ha.
Można kupować ludzi, indoktrynować ich, ale dopiero w Mikoshi da się zajrzeć w najgłębsze zakamarki ich duszy i przeprogramować je. Mają tam niezłą kolekcję osobistości, w tym diabelnie zdolnych, wysmażonych Soulkillerem netrunnerów. Chyba w jakiś sposób ich wykorzystują.
Czyli jak zwykle chodzi o władzę nad rzędem dusz.
Korporacje od dawna sięgają po władzę nad ludźmi. Ambicją Saburo jest zdobycie władzy nad człowieczeństwem.
Wybrańcy bogów umierają młodo. Wiedziałeś, jak to się skończy. I zasłużyłeś sobie na śmierć. I zasłużyłeś sobie na śmierć.
Na śmierć? Tak. Na więzienie? Być może. Ale Mikoshi to coś o wiele gorszego niż więzienie. Wiesz dlaczego?
No to już rozumiem, dlaczego tak nienawidzisz tego miejsca.
Ono nie powinno istnieć. Ze wszystkich krzywd, które korporacje wyrządzają światu, Mikoshi jest najgorsze. Wiesz dlaczego?
Bo zostajesz uwięziony na wieczność.
Nic nie jest wieczne. Zresztą dla konstruktów w Mikoshi czas właściwie nie upływa.
Odbierają ci prawo do śmierci.
Tak samo jak pacjentom w szpitalu podłączając ich do respiratora. Nie to jest najgorsze.
Mogą niepostrzeżenie zmienić twoją tożsamość. Staniesz się kimś innym, nawet nie wiedząc o tym.
Tak, to jest najgorsze. Korporacje zabrały nam cały świat, a teraz wyciągają ręce po nas samych.
Bo eksperymentują z ludzką świadomością.
Jak każdy, kto szprycuje się na skłocie. Chodzi o coś innego.
Nie wiem, co jest najgorsze.
Powiem ci. Najgorsze jest to, że mogą zmienić twoją tożsamość, a ty nawet nie będziesz wiedział, że stałeś się kimś innym. Korporacje zabrały nam cały świat, a teraz wyciągają ręce po nas samych.
Wiesz, że robisz mi to samo, co Arasaka robi w Mikoshi.
Wiem. I dlatego zamierzam ci pomóc.
Czas się zbierać. Mamy sprawy do załatwienia.
Chodźmy.
There's been a rebellion, sir. Don't worry, the situation is under control. I'm sorry, sir. It's time for you to leave.